Dojechaliśmy w końcu do firmy KMD. Idziemy zobaczyć do środka, czy tu znajdziemy to, czego potrzebujemy. Chodźcie. Znalazłem to, czego potrzebowaliśmy. Mamy HS-a. Proszę zwrócić uwagę na wykończenie tego produktu. Wszystkie detale są moim zdaniem zrobione idealnie. Jest to zdecydowanie produkt premium, który ma piękny design i wspaniale pracuje.
Właśnie, wiesz, no, w człowiek to będzie
Można jedną ręką przesunąć tak naprawdę jednym paluszkiem. Działa perfekcyjnie. I przy tym pięknie wygląda.
Bo zawsze coś skrytykuję i powiem, że nie, nie, nie.
Nie bez powodu nazywamy to HS-em Premium. Muszę przyznać, że było już kilka pytań od Państwa odnośnie takiego rozwiązania i cieszę się bardzo, że w końcu je znalazłem i z pełną odpowiedzialnością i poleceniem ten produkt mogę Państwu zaproponować w naszym salonie w Gdańsku.